Witamy serdecznie w kolejnym odcinku Co Nowego Holandia. Dziś będziemy omawiać skróty wydarzeń z tygodnia dwudziestego czwartego z Holandii. W poprzednim odcinku rozmawialiśmy o wyborach do Parlamentu Europejskiego. Wyniki takowych już są znane. Mogą Państwo wejść na stronę podaną na naszym slajdzie, aby zapoznać się z wynikami. W zeszłym tygodniu również były wyniki egzaminów ze szkół średnich. Jest to, był to dość stresujący okres dla uczniów szkół średnich. Na terenie Holandii odbywa się to w ten sposób, iż dana osoba czeka na telefon ze szkoły. Jeżeli telefon zadzwoni, wiadomo wówczas, że wynik jest pozytywny. Pogoda nie sprzyja niestety sektorowi budowlanemu. Wiele osób z branży budowlanej, jak malarze, osoby pracujące na zewnątrz, skarżą się na to, iż pogoda wpływa na ich dochody, brak możliwości wykonywania zleceń na zewnątrz. Państwo szuka przyczyn braku personelu w niektórych sektorach pracy. Jedną z takowych przyczyn może być fakt, że młodzi ludzie wybierają inne zawody typu influencer czy cyfrowy nomad. Przez co nie są zainteresowani tradycyjnymi zawodami, stąd tak duże braki, na przykład w dziale techniki, w dziale budowlanki oraz w innych sektorach. Od momentu zakończenia korony wzrosły strasznie koszty weterynarii na terenie Holandii. Idąc ze zwierzaczkiem do lekarza, można spodziewać się bardzo, bardzo wysokich rachunków, co powoduje również, że w obecnym roku dwadzieścia procent więcej zostaje porzuconych zwierząt, gdyż właściciele nie chcą płacić tak wysokich rachunków. Niestety Polska przegrała mecz z Holandią, mimo iż można powiedzieć, iż Polska grała bardzo dobrze. Nie udało się wygrać z drużyną niderlandzką. W kwestii prawa pracy w zeszłym tygodniu zapadł ważny wyrok w sądzie dotyczący odprawy. Sytuacja była następująca. Pracownik zakończył pracę u danego pracodawcy. Umowa zakończyła się z dniem wygaśnięcia takowej.
Pracodawca nie zaproponował nowej umowy w tej samej funkcji, jednakże zaproponował w innej funkcji z mniejszym wynagrodzeniem. I wówczas pracownik odmówił dalszej współpracy, więc pracodawca stwierdził, odmówiłeś dalszej współpracy, nie należy ci się odprawa. Jednak według orzeczenia sądu takowa odprawa się należy, gdyż pracodawca zaproponował pracę na gorszych warunkach z mniejszym wynagrodzeniem. Więc warto wiedzieć, że możemy się nie zgodzić na przyjęcie gorszej umowy. W kwestii prawa podatkowego również wspominaliśmy w poprzednim odcinku o podatku od stanu posiadania na terenie Holandii. Toczyło się wiele spraw i nadal się w zasadzie toczą dotyczących tego podatku, który był według orzeczenia sądu nieprawidłowo naliczany przez państwo holenderskie. Wstępnie koszty państwa holenderskiego naprawy całego, na całego systemu i wypłaty poszkodowanym będą wynosić cztery miliardy euro. Prawo podatkowe dla firm. Opublikowaliśmy dla Państwa w tym tygodniu na naszym portalu w w w kropka fachwork kropka e u dwa artykuły dotyczące obowiązkowych ubezpieczeń od niezdolności dla pracy dla firm. Rzekomo takie ubezpieczenia mają wejść od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. Wstępne wyliczenia składek to kwota około stu dziewięćdziesięciu pięciu euro. Jednakże w kwestii szczegółów zapraszamy do zapoznania się z naszym artykułem. A także mamy też artykuł o ważnych zmianach dotyczących busów dostawczych w Holandii. Kto chce i kto będzie, planuje inwestować. Dobrze by było, żeby inwestował w tym roku i nie czekał na rok kolejny. A dlaczego? Zapraszamy do przeczytania naszego artykułu. Dziękujemy za Państwa uwagę.